Jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś naprawdę uwierzył, że możesz wszystko? Wiara w sukces to nie iluzja, to chemia, to biologia. Twój mózg reaguje na wiarę tak samo, jak na sukces, który już się wydarzył. Każda myśl pełna wiary aktywuje dopaminę, neuroprzekaźnik działania. Każde wierzę w siebie obniża poziom stresu, a twój umysł zaczyna widzieć możliwości tam, gdzie inni widzą przeszkody. Kiedy naprawdę wierzysz, twoja energia zmienia kierunek. Zamiast walczyć ze światem, zaczynasz z nim współpracować. Zamiast wątpić, zaczynasz tworzyć. To nie magia, to nauka o świadomości. Twoja wiara przeprogramowuje twój mózg. Twój mózg zmienia twoje decyzje, a twoje decyzje zmieniają całe twoje życie. Więc dziś uwierz jeszcze raz. W siebie, w drogę, w to, że możesz. Bo kiedy wierzysz, wszechświat zaczyna działać z tobą. Nie przeciwko tobie. Subskrybuj, polub i udostępnij. Niech ta pozytywna energia się rozprzestrzenia.